Witam wszystkich bardzo serdecznie. dwudziestego pierwszego listopada. Można by rzec, że to zwyczajny dzień. Jednak w historii LEGO Milionerów zapisał się jako data publikacji pierwszego odcinka. Właśnie pięć lat temu tego dnia został opublikowany pierwszy epizod. Teraz zabiorę Was do samych początków. Zapraszam. Początkowo program miał się nazywać Telequiz, a formuła była tylko częściowo zaczerpnięta z Milionerów, a częściowo była to autorska koncepcja. W każdym odcinku miało występować trzech uczestników, każdy odpowiadał na pytania, za poprawne odpowiedzi miał otrzymywać punkty. Ten, który zdobył ich najwięcej, wchodził do finału. Jednak ta koncepcja nie była do końca rozwinięta, więc uznałem, że jednak cały program będzie zaczerpnięty z Milionerów, ponieważ jest to sprawdzone, bardzo popularne i można dużo wygrać. Prowadzącym został wówczas Michał Pyto, który był konferencjerem również w wersji The Sims dwa. I tak w kwietniu dwa tysiące siedemnastego roku ruszyły zdjęcia do pierwszego odcinka. Jak można zauważyć, dość mocno różni się od pozostałych odcinków, gdyż eksperymentowano tutaj z oświetleniem, z dźwiękiem, z różnymi jazdami kamerowymi, ujęciami, które, przyznajmy szczerze, nie zawsze były udane i da się wychwycić różne mankamenty. Data premiery pierwszego odcinka również była przesuwana. Początkowo był to kwiecień, potem zmieniono to na maj, czerwiec, lipiec, wrzesień i w końcu padło na listopad. Kolejne dwa odcinki były publikowane w odstępie dwa trzy miesiące później z uwagi na możliwości sprzętu, które wówczas pozostawiały wiele do życzenia. Czwarty odcinek miał mieć premierę w czerwcu dwa tysiące osiemnastego roku, jednak w tym momencie nastąpiła awaria. Program ten został zawieszony aż do grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku, kiedy to wznowiono zdjęcia. Dokręcono trzy brakujące odcinki oraz jeden poświęcony kulisom programu. Ważną rzeczą, o której również powinienem wspomnieć, to pierwszy milion zdobyty przez Izabelę Czyniewską, która odpowiedziała na pytanie dotyczące substancji wydzielanej przez organizm w efekcie wystawienia na promienie słoneczne. Cała pierwsza seria cieszyła się dość dużą popularnością i dziś trudno w to uwierzyć, ale niegdyś był to numer jeden, jeśli chodzi o serię na tym kanale. dwudziestego szóstego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku miała miejsce inauguracja drugiej serii LEGO Milionerów w postaci dwóch odcinków specjalnych, I tutaj również padł milion, który został przeznaczony na walkę z pandemią COVID dziewiętnaście. Od drugiego sezonu wprowadzono szereg zmian, od scenografii po prowadzącego, aż w końcu po możliwość samodzielnego zgłoszenia się do programu. Tym razem zawodnicy nie mówili syntezatorem mowy, a swoim naturalnym głosem. Zmiany te zostały ocenione jak najbardziej na plus. Mieliśmy również powody do radości, aż trzykrotnie padła główna wygrana, a suma wszystkich wygranych wyniosła trzy miliony sto dwa tysiące złotych. I nadszedł czas na trzecią serię, która pierwotnie miała zostać wyemitowana jesienią dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, jednakże ze względu na różne komplikacje miała premierę dość niedawno. Tym razem sceneria nieznacznie została zmodyfikowana, jednak zmiany dosięgły bardziej zasad gry. Od tej pory zawodnik może sam ustawić drugi próg gwarantowany oraz ma zupełnie dwa inne koła ratunkowe. I tak dobrnęliśmy do dwudziestego pierwszego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Co mógłbym życzyć sobie i wam z tej okazji? Myślę, że najlepszą opcją to kolejne pięć lat. Także zdrowie.